I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Ludziska, z tej strony Krzychu Zolt, ja witam w kolejnym odcineczku z Bedwarsów, a jest ze mną.
Ewcia.
No, no to się przywitała, ci powiem. Bardzo ładnie. Przepięknie nawet.
Załadowało mi się.
Co ci się... Aha, bo to by się nie renderowało, tak?
No.
No to, no to i super, no i super. No. Dobra, słuchaj, plan jest taki. Idziemy tam, potem, potem idziemy na diaksy, yy, czyli, czyli tam i wygrywamy. Rozumiesz?
Nie.
Ja też, ale taki jest plan. A więc, yy, widzowie kochani, subskrybujcie tam subika takiego czerwonego, yy, przyciska kliknijcie, to nie wiem, yy, co się was na nie klikną.
Będzie szary.
No, widzisz, widzisz, coś jednak wiesz. <laughs> Żółty do nas, czekaj, bo mnie słuchawka wypadła. Słucha, o, dobra. Dobra, chodź tu. Słyszysz? Ja sobie nie dam rady, wiesz, że ja się nie umiem bić.
Faktycznie ten skin jest jakiś ułomny.
Ja pierdzielę, nie trafiłem. Ja ułomny jestem, poczekaj.
<clears throat> Co to jest? Czemu to tak szybko biega?
To jest żółty forfiter. A, bije mnie! Kurde.
No wow!
Co? Najpierw się zabili.
No nie z u nas.
Gdzie jest u nas? Co jest u nas? Ten szmul?
Żółty. No.
Gdzie?
Tu.
Co na moim terenie chodzisz?
Trochę nie trafiłeś.
Wiem. Idę do nich. Goni mnie, goni mnie, goni mnie!
Nie no, zarąbiście.
Szmulu!
No. Eee.
Nie no, znowu tak obudowałaś to? Proszę cię, Ewa, to który to już raz z kolei? Ja nawet rozgrzewkową graliśmy. Ewa, ja cię proszę, we, weź, we, weź. Czemu ty masz innego skina?
Mówiłam ci, tłumaczyłam ci.
Widzą wytłumacz.
No to na Housecrafcie są takie skrzynki i ja sobie jedną otworzyłam i wypadł taki skin.
Ja nie wiem, ty siwa jesteś, nie? Masz siwe włosy jakieś...
Nie obrażaj mnie.
<laughs> Czy ja coś mówię? Ja tylko mówię, że ty siwa jesteś. Człowieku, to jeszcze nie jest zbrodnia być siwym, nie? Nie, żeby... Żółty, spieprzaj! Żółty cię goni! Uważaj!
Miło z twojej strony, naprawdę.
Wiem, ale miałem tylko jednego i nie mam bloków. Jestem geniuszem. Jak przeżyjesz, to... No.
<laughs> Marzyć byś chciał. O, łóżka nie mają. No i super.
No i super, bo jakby mnie to ja, ja, ja nie mam bloków.
Twój problem.
Tak, mój problem to ja ci grzecznie zrobię, tak? Dawaj grę. <laughs> Eee, ja, y, very nice is... Uh, who are you? No.
Nie wiem.
Ja też. I czekaj. A więc... Y, co ja miałem mówić? Przypomnij mi.
Nie wiem.
Słyszysz?
Powiedz coś.
No nie. Ja ci mówiłem przed odcinkiem, ale mi przypomniała. Co ja miałem mówić? Ludziu, weź z tymi siwymi włosami. Zrób coś z tymi siwymi włosami, ja cię proszę.
Mam grzywkę.
Beznadziejnie to.
Jestem teraz modna.
To, to, to... Stara baba.
Teraz wszyscy grzywki mają chyba.
Ale ty w realu też masz grzywkę?
Nie!
A, no to dobra, Jezu, już się przestraszyłem. Ja bym do ciebie więcej nie przyjechał, jak ty byś, kurde, grzywkę zapuściła. Ja pierwsze shifta opuściłem. Ja to normalny jestem, nie? Jakby, kurde... Rozumiesz?
Mm-mm.
Ja też.
Ty jesteś nienormalny. Co ty robisz?
Cicho!
Co ty...
No i znowu to obudowałaś licho, no! Se nie trafię. Trafiłem.
<laughs>
Ale gdyż iż ponieważ... Co ja wczoraj takiego na odcinku powiedziałem, że ten... Jak nagrywaliśmy, bo ta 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 ta, ta z dwóch stron mnie...
Czemu ja mam czerwoną wełnę?
Nie wiem. Uciekłem cudem jakimś. Ja nawet nie wiem, co ja zrobiłem, ale uciekłem. Mam pół serduszka i chroń mnie, ja cię proszę, bo zginę. Słyszysz?
To zgiń.
Jabłuszko mi kup!
<clears throat> Nie mam złota.
Kup jabłuszko! Albo broń mnie przynajmniej. O, broń mnie, to jest lepszy pomysł. Słyszysz? Broń mnie!
Dobrze. Będę się bronić za wszelką cenę, spier.
Aaa! Jak mnie bronisz?
No to co ty robisz?
Nie pytaj. No nawet nie wiem, czemu ja zginąłem w ogóle cały.
Nie no, ale pięknie gramy, ja ci powiem.
Jest co oglądać.
Tak.
Ja. A czy ty żyjesz?
No i... Tak.
A tu jesteś faktycznie. I to ja cię będę spektatować. O, o, o.
Może pół serca mi zostało.
Tu widzowie macie taki łokaz i drapieżnika o imieniu Ewcia. Ja cię widzę. Zachowuj się ładnie, bo ja cię widzę. Jakby mam cię na zbliżeniu. No co ty robisz? Ja pierdzielę, Ewa!
Boże.
Jas.
Nie, nie! Nie, ja umiem P V P, ja nie umiem P V P.
No i... I co? I co?
O, o.
I co? Zabił cię, zabił cię, zabił cię! Tak jak mnie.
Cicho bądź.
Ja mam połowę życia.
Proszę bardzo, jak, jak nagrywaliśmy wczoraj, to, yy, to ci to P V P lepiej szło i mi też.
No.
Ale w sensie, ja ta, my tak mówimy, nagrywaliśmy wczoraj, a to będzie, kurde, za tydzień gdzieś ten odcinek. Także w poprzednim odcinku to to szło lepiej, nie? Weź, bo to gówno, weź, bo to dziwnie wygląda. Ej! Weź tą grzewkę, o, a, a, a przepraszam, ty na Coxcrafcie masz tylko ten skin, coś ty wygrała?
Tak.
A nie możesz sobie mieć tego starego skina?
Nie wiem. Ja też go nie chcę.
Dlatego, dlatego ja w, nie gram w skiny po prostu, nie?
Ale ja myślałam, że to będzie skin do tych sklepów tych, nie?
Jakich sklepów? A, aha, aha.
No bo tu masz tych, tych.
No do wieśniaków, jo, no.
No ja myślałam, że to będzie ten skin, a to jednak nie.
Aha. Widzisz, jak cię w balon, w balona zrobili?
No.
No. Tak, w balona cię zrobili, Ewcia, dokładnie. Wiesz, co mam na myśli.
No wiem.
No, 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 no nie! Weź, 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 we, weź podejdź do przodu, co? Bo ja, ja, ja mam to na zbliżeniu, wiesz, na, na C, bo ja mam pod C pod zbliżeniem i to gównianie wygląda.
To sobie to puść to C.
Ale jak ja, ale, no ale patrz, czekaj, obróć ryjek. Stój! Nie, tak samo wygląda, dobra, nieważne. Jup, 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 chlip, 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 chlip! A! Bloku mi brakło. Dziadowskie dziadostwo bedwarsowate, no.
Się <clears throat> dobudowuje, a nie się skacze, jak... No.
Cicho, ja jestem Paweł Jumper.
Raczej ten, jak on tam skacze.
Małysz.
O.
Znaczy Małysz już nie skacze.
Aha.
Chyba, że po mor- chyba, że w tej reklamie skacze po Morlinę do sklepu, rozumiesz?
Czemu?
Rozumiesz?
Nie.
Ja też. Ale jest y, ogólnie taka reklama, ludzie pewnie znają. Ja, to, to, ja nie wiem, jak można nie znać piosenki o Arnoldzie, Ewa, wytłumacz to widzom.
No bo ja tego nie mam.
Jak tego nie masz? Masz TikToka i nie masz o Arnoldzie. Ja cię... Weź ty. Ktoś powie, że ty ułomna jesteś za chwilę. A!
Znaczy, ja w sumie to ta o pierwszy raz od was to słyszałam, tyle.
Nie pierdzielę. Piosenka ma... jest od października chyba, albo od listopada, nie wiem. A ty się dowiadujesz o niej, kurde, tyle czasu później?
Tak. <clears throat>
No można i tak. Dobra, przynieś mi bloki, bo nie mam. Znaczy mam, ale mi nie wystarczy.
Słyszysz? Ja pieprzę!
Nie za bardzo.
Z dwóch stron mnie atakują. Nie? Nie. Dobra. Słyszysz? We weź tu bloki, bo mam na zbrojkę dla siebie. Chodź tu.
Czekaj do... Czekaj jeszcze.
Po coś ty... Gdzie ty do złotych leziesz? Po cholerę.
No bo ja inny zbiłam łóżko.
Lobu. Super, a teraz dawaj mi te bloki tu, bo mam na zbrojkę. A mnie biały goni, słyszysz? Szybko! No Ewcia! No ja nie chcę tego przesrać.
Au, o, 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 o.
Czemu ty się wieszasz na chorągiewce? Słyszysz? Biały mnie zaraz będzie gonić. Dobuduj się, dobuduj się, dobuduj. Człowieku! Żółci!
No czekaj, się buduje.
Zabiję!
Budowałam się.
Bij ich!
Biegnij!
Biegnę!
Oj, już poświęciłam za ciebie życie, powinieneś być mi...
Żółci do nas!
Yy, nie wiem tego powiedzieć.
Dziękuję, żółci do nas!
Wdzięczny. O, o, wdzięczny. Tak.
Dobra, zbrojka.
Aha, no super pilnujesz. No a te, te co ty?
Zbrojkę kupuj. Franca! No, teraz to ładnie idzie. Widzisz, jak się człowiek skupi, to nie cieszy się diabeł. Są jeszcze u nas?
Nie.
Są?
No nie!
Dobra, przepraszam, bo ja tu esa dostałem. I tak to jest, jak się czyta podczas odcinka. Roz, rozumiesz? Ro, ro, rozumiesz. Przepraszam. Nie do Ender Chesta, człowieku! Czemu do Ender Chesta? Dlaczego?
Mi się tak podoba.
Wytłumacz mi. Ale ja też potrzebuję tych rzeczy!
Ale mnie to nie obchodzi.
A, by cię papuga zeżarła. Co?
Dzwoni papuga. <laughs> Boże, co to było?
No bo miałem doskoczyć. Miałem doskoczyć i dojść do żółtych. I zabić ich. Rozumiesz?
Dziękuję.
Nie ma... A co ty, co, co, co ty tam robisz? A ty byś na może, a, a my mamy na zbrojkę, które mamy. Ochronę jedynkę, weź tam kup dwójkę.
Bozia rączek nie dała?
Nie, bo ja nie mam emeraldów. Ble, diaksów.
Ja też. Jesz.
Nie szum mi, bo mi uszy pieprzną.
Szynszyla.
Sz, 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 szunia. Co mi tu srasz? No, no i patrz, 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 jak on się wysilił, no. No patrz, ale wysilał. Szanuję za wysilanie, nie? Chłopie, po prostu. Szanuję za wysilanie, ale nie. Czekaj, kurde, zdążę. A! Jak mnie zblokowało ze wszystkich stron, ale spadłem. Żeby nie było, spadłem. Dostałem T N T z dupy. Yy, od tyłu dostałem T N T, a od przodu dostałem fireballem, nie?
Dobra. Cyk. Cyk. Ty, a masz dwa emeraldy?
Nie.
Kupię sobie niewidkę. No, no, no co ty robisz? Poczekaj, bo... No popatrz, co żółty zbudował.
Idą tu!
Patrz, co żółty pieprznął przed wejściem.
Aaa, żaby, pomóż mi!
Idę przecież, idę przecież, idę przecież. Idę przecież, mówię, że idę, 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 idę. Zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie, zabije, zabił mnie. Dlaczego ja sobie nie trafiłem w ogóle? Co jest?
Żółty idzie do nas!
Widzę dziada! Nie podłożysz tego. Mam dowód, że go zlagowało i z dupy wziął się z dupy. Nie! Dobrze. Dobra, szybko dwa emeraldy i ofensywna akcja do żółtych idziemy. Bo to tylko jeden biały został, którego się nie mogą czepić i my. Czepiają się nas, rozumiesz?
Wiesz, ym...
Ja, no.
ktoś przyszedł. <laughs>
Gdzie ci przyszedł? Co ci przyszedł?
Przyszło, ym... ym, nie wiem.
Ale w real...
O! Ty, jak on bije na kilometr!
Żółt...
What? Co?
Ale który?
O, o, nie wiem, któryś tam z żółtych to tam.
Mówisz, że pierwszy.
Obojętnie.
Mówisz, że pierwszy. Dobra, ale co ci przyszło, gdzie ci przyszło? Nie, nie wiem.
Nawiedzili mnie, du, du, duchy mnie nawiedziły.
W sensie takie żółte, tylko że gdzie indziej, nie w Minecrafcie.
No.
Aha, rozumiem. Okej, super, kurde. Po prostu super. Jup, jup. Chlip, chlip, szmato. Nie zejdę! Nie ma opcji! A! Kurde! O, ty chyba nie wiesz, co to jest. Niewidkę miałem, dziadu!
A to... Trzeba bym było wychlać, zanim on cię zatłukł.
A jak miałem to wychlać, jak ja na skraju góry stałem? Znaczy, że słupa.
Skąd mam wiedzieć?
To właśnie.
Magicznie może jakoś.
Idą tu, idą tu, idą tu. No co mnie blokujesz?
<laughs> Teraz mi się jak taka... Kurde... A, a, a.
Uczcijmy to minutą ciszy.
<laughs> Oni w ogóle nie rozwalili tego łóżka.
No w końcu to porządnie zrobiłaś, no teraz się pochwalę.
<laughs> Oni tu dali trzy T N T i ani razu to nie wydupczyło.
Jak trzy, cztery?
No może cztery, nie wiem.
Dobra, ale weź kup powolne kopanie na wszelki.
Jup, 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 jup. Chlip, chlip. Chlip! Weź to z... Ja pieprzę, Ewa. Czy, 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 czy oni muszą tak srać? Wytłumacz mi.
Nie mówi się tak.
Z dupę mnie to obchodzi. Ale czy oni tak tą wełnę muszą srać mi, gdzie popadnie na drodze mojej wspaniałej, zbudowanej przez siebie? No popatrz, co robi...
No pierdzielło ich!
Nie! Znowu niewidkę przechlałem!
<laughs> No nie.
Ty nie wiesz, co ty zrobiłeś! Nie wyobrażasz sobie! Nie! No. I siedzi cicho, szmata. Czy my mamy...
Nie mamy.
O, pa! Ja! Nie, to się nie dzieje, to, to się nie dzieje, to, to są jaja żywne.
<laughs> Boże.
To to są jaja żywne, człowieku, to to... Nie, uszy mi pieprzą od tych słuchawek, bo mi się moje cudowne zepsuły. Nie!
Ty je zepsułeś. Jak w, w ogóle jak ci się zepsuły?
Je... Nieważne, nie będę mówił na wizji. Ty, bo to norma odcinka przekroczyło. Kończę się, czas antenowy się skończył. Także my was, ludziska, żegnamy. Ja i Ewcia byliśmy tu.
No.
Żegnamy was i do widzenia. Do miłego usłyszenia. Ewcia, coś od siebie powiedz.
Nie.
Nie, no widzisz, ja też. Dobra, nara.